Recepta na kampowy horror miała kilka oczywistych składników. Ponura rezydencja z tabliczką wstęp wzbroniony, jej tajemniczy mieszkańcy, o których krążyły przerażające opowieści i grupka młodzieży poszukująca swojej zaginionej koleżanki, czyli liderki. A jakże? Tyle, że w tym wypadku to nie przepis na niskobudżetowy film, ale scenariusz gry komputerowej. I to znakomitej, bo mówimy tutaj o Maniac Mansion, kapitalnej przygodówce, która pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku przyniosła sporą rewolucję w swoim gatunku. Wcześniej do worka z grami przygodowymi wrzucano tekstówki, także te z oprawą graficzną oraz oczywiście wczesne produkcje Sierry. Łączyło je to, że interakcja z wirtualnym światem odbywała się za pomocą komend wpisywanych z klawiatury. O ile na początku było to do przyjęcia, to w drugiej połowie lat osiemdziesiątych zaczynało męczyć. Kolejne tytuły zdawały się stać w miejscu pod względem rozwiązań technicznych, a gry od Sierry, owszem, wprowadzały pełnoekranowe rysunki lokacji oraz animowane postacie, ale przy okazji sztucznie podnosiły poziom trudności za sprawą notorycznych pułapek zastawianych na graczy oraz tak zwanych punktów bez powrotu. Dlatego Maniac Mansion ze swoim świeżym podejściem w postaci przyjaznego interfejsu, łagodniejszego obchodzenia się z bohaterami, a już szczególnie dzięki silnikowi nazwanemu SCUMM, który jest skrótem od Script Utility of Maniac Mansion, pchnęło przygodówki na nowe, lepsze tory. Do tego wrócę w dalszej części odcinka, a póki co cofnijmy się do roku osiemdziesiątego szóstego, w którym to zaczęto pracę nad grą. Omawiany tytuł to przede wszystkim dwa nazwiska: Ron Gilbert i Gary Winnick. Ten pierwszy zaczynał swoją pracę w Lucasfilm od portowania gier z Atari na Commodore, a drugi był etatowym animatorem zajmującym się po trochę każdym z nowych projektów firmy. Panowie poznali się podczas prac nad Koronis Rift, notabene grą autorstwa Noah Falsteina, współtwórcę takich późniejszych hitów jak Indiana Jones i Ostatnia Krucjata oraz Fate of Atlantis. Gilbert i Winnick szybko przypadli sobie do gustu, mieli podobne poczucie humoru, potrafili godzinami rozmawiać o komputerach i kiedy wspólnie pracowali nad kolejną grą, czyli komputerową adaptacją filmu Labirynt, rozwijali w niej system wykonywania czynności postaci nie jako komend wstukiwanych za każdym razem z klawiatury, ale w formie zbioru gotowych poleceń, które wybierało się z menu pod głównym ekranem z rozgrywką.
Wtedy też Ron pokazał Gary'emu przygodówki, jakie ostatnio wypuściła Sierra, zwracając jego uwagę na niewygodny interfejs i tanie sztuczki zapędzające graczy w kozi róg. Przy okazji zaraził go swoim pomysłem stworzenia gry przygodowej, która oferowałaby dużo przyjaźniejsze rozwiązania. A że obydwaj byli fanami kampowych filmów grozy, to nie było problemu z szybkim nakreśleniem scenariusza. Na tapetę wzięto takie klasyki gatunku jak Piątek trzynastego, Koszmar z ulicy Wiązów, Reanimator czy Krwiożerczą roślinę. Zarząd Lucasfilmu dał im zielone światło, ale projekt musiał zostać jeszcze zaaprobowany przez wydawcę, którym miało być Electronic Arts. Ci z kolei nie widzieli potencjału w komediowym horrorze, więc panowie zostali spuszczeni po brzytwie. Na szczęście ludzie z Lucasfilm mieli więcej oleju w głowie i postanowiono, że Maniac Mansion zostanie w całości sfinansowane przez ich firmę, zarówno produkcja, jak i dystrybucja. Fabuła nie jest niczym wyszukanym, to miała być kalka znanych filmowych motywów. Historia opowiedziana w grze zaczyna się od uderzenia meteorytu w pobliżu posesji zamieszkałej przez tajemniczą rodzinę Edisonów. Okazuje się, że ten kawałek kosmicznej skały, będący rozumną istotą, przejmuje kontrolę nad umysłami mieszkańców rezydencji. Doktor Edison rozpoczyna szalone eksperymenty na ludzkim mózgu, a w pracy towarzyszą mu żona Edna o wyrafinowanych seksualnych upodobaniach, ich szurnięty syn Ed oraz kuzyn Ted, zamieniony w mumię. Gabinet osobliwości uzupełnia para kosmicznych przybyszów pod postacią macek, z których zielona ma w planach zostać gwiazdą rocka, a purpurowa okazuje się być geniuszem zła i pomocnikiem doktora Freda. Następnie akcja przeskakuje o dwadzieścia lat do przodu, do momentu, w którym w okolicach ponurej rezydencji znika cheerleaderka Sandy Patz. Jej zaniepokojony chłopak Dave Miller podejrzewa, że dziewczyna znajduje się w posiadłości Edisonów. Dlatego też zbiera ekipę szkolnych przyjaciół i wspólnie wyruszają na poszukiwania. Pierwsze co robią, to przekraczają teren posiadłości z obowiązkową tabliczką nie wchodzić. Wtargnięcie grozi zmutowaniem. A zaraz potem następuje klasyczne zagranie rodem z horrorów klasy B, czyli ekipa rozdziela się, żeby szybciej odnaleźć dziewczynę, co w oczywisty sposób prowadzi do samych kłopotów. W drużynie Dave'a Millera trafili się stereotypowi uczniowie amerykańskiego liceum. Kujon Bernard, elegancik Sid, artystyczna dusza Wendy, luzak Jeff i ostra dziołcha Razor.
Wybór członków Wesołej Kompanii nie był czysto kosmetyczny, ponieważ każdy z nich miał swoje specjalne umiejętności, dzięki czemu akcja gry mogła potoczyć się różnymi torami. Kolejne przejście tej szalonej przygody w innym składzie bohaterów pozwalało odkrywać nowe możliwości używania przedmiotów czy wręcz odwiedzać niedostępne wcześniej pomieszczenia w rezydencji. I jakby tego było mało, to gra oferowała siedem różnych zakończeń. Niektóre pikselowe postacie, które trafiły do Maniac Mansion, były podobno wzorowane na prawdziwych znajomych Gilberta i Winnicka. I tak pielęgniarka Edna to alter ego mamy Rona, a szkolna wokalistka Razor to dziewczyna Gary'ego Winnicka. Reszty obsady panowie nigdy nie zdradzili, w obawie, jak to ujęli, przed reperkusjami ze strony zainteresowanych. Gilbert i Winnick cieszyli się przy tej produkcji sporą autonomią. Firma nie narzucała im, co i jak mają zrobić, ani jakie elementy należy koniecznie umieścić w grze. Panowie mieli swoje ogólne założenia scenariusza, do którego na bieżąco wymyślali gagi i zagadki. Wprowadzali kolejne elementy, testowali i jeśli uznali je za wystarczająco dobre, zostawiali na stałe. Nietrafione pomysły trafiały do kosza, ewentualnie do specjalnego zeszytu do wykorzystania przy innej okazji. Ta cała luźna atmosfera spowodowała, że w pewnym momencie projekt zaczął mieć obsuwy. Szczególnie dużo czasu pochłaniało przygotowanie indywidualnych fragmentów gry dla każdej z postaci, co przekładało się na sprawdzenie mnóstwa potencjalnych efektów ich działań. Nad tym wszystkim wisiała konieczność przygotowania silnika SCUMM, który miał być przełomem w gatunku przygodówek. Interfejs do kontrolowania postaci składał się ze ściśle zdefiniowanych komend, tak żeby gracz nie musiał się już martwić, co wpisać z klawiatury. Dolną część ekranu stanowiło piętnaście poleceń takich jak Open, Give czy Pick Up oraz spis niesionych przedmiotów, dzięki czemu całość była bardzo intuicyjna. Klikało się na wybraną komendę, następnie na przedmiot z kieszeni lub ten widoczny w aktualnym pomieszczeniu i już można było obserwować, co się wydarzy. SCUMM w swojej pierwszej odsłonie cierpiał jeszcze na choroby wieku dziecięcego. Wśród piętnastu komend niektóre były wykorzystywane tylko raz podczas całej gry, więc niepotrzebnie zajmowały miejsce na ekranie. Ponadto w lokacjach brakowało systemu podświetlania istotnych przedmiotów i za każdym razem trzeba było ich szukać, korzystając z ikony What Is.
SCUMM ewoluował z każdą kolejną grą LucasArtsu i łącznie napędzał jedenaście tytułów, kończąc swój żywot w mocno już zmodyfikowanej wersji przy okazji wydania The Curse of Monkey Island w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wtedy na ekranie nie było na stałe widać dostępnych komend, a te pojawiały się wywołane prawym przyciskiem myszy i to w liczbie czterech, które jak się okazało wystarczyły do interakcji ze światem gry. To się nazywa postęp. Kiedy prace nad grą złapały wspomnianą zadyszkę, z pomocą przyszedł David Fox, etatowy człowiek firmy od zadań specjalnych, który zabrał się za poskładanie w całość silnika SCUMM. Dzięki temu Gilbert mógł skupić się na innych rzeczach, głównie na scenariuszu, a Winnick na oprawie graficznej. Oprócz tych trzech amigos w produkcji Maniac Mansion brało udział rotacyjnie jeszcze kilka osób. Miejscem akcji gry była rezydencja pokręconej rodziny Edisonów. Ten rozległy budynek został zainspirowany posiadłością Skywalker Ranch, w której znajdowała się siedziba Lucasfilmu. Szczególne podobieństwa można zobaczyć w intrze, gdzie pokazano posesję w całej okazałości. Wnętrze też kryje kilka elementów nawiązujących do oryginału. Hol z szerokimi schodami na piętro, duża wspólna kuchnia, czy wreszcie biblioteka ze spiralnymi schodami wyglądającymi wypisz wymaluj jak ich prawdziwy odpowiednik w bibliotece Lucasa. A wisząca przy nich tabliczka z napisem nieczynne została dodana w momencie, kiedy wycięto z gry antresolę znajdującą się powyżej. Ron Gilbert wplatał do gry popkulturowe elementy i anegdoty. I tak do pokoju Zielonej Macki przemycił swoje muzyczne preferencje, umieszczając na ścianach plakaty z napisami Disco Sucks i Rock Tour osiemdziesiąt sześć. Spostrzegawcze oko gracza mogło wypatrzeć model X-Winga stojący w sypialni Eda albo tablice rejestracyjne T H X tysiąc sto trzydzieści osiem w Cadillacu zaparkowanym w garażu. Pojawiła się też piła łańcuchowa prosto z filmu Piątek trzynastego. Tutaj z wiecznie pustym bakiem, do którego paliwo można było znaleźć w kolejnej grze Gilberta, czyli Zak McKracken. Maniac Mansion było wówczas najdłużej tworzoną produkcją Lucasfilmu. I chociaż można było powiedzieć o niej wiele dobrego, to znalazły się też elementy, które nie do końca zagrały tak jak trzeba. Pomimo starań autorów nie uniknięto kilku tak zwanych ślepych zaułków, czyli momentów, w których nie dało się kontynuować przygody, jeśli wcześniej gracz zapomniał wykonać jakiejś istotnej czynności. Tak samo postać mogła nie tyle co zginąć, co zostać złapana przez kogoś z rodziny Edisonów i tym samym pozostało załadować jakiś wcześniejszy stan gry.
W przypadku oprawy to o ile grafika lokacji była jak najbardziej w porządku, to już animacjom postaci przy wykonywaniu różnych czynności brakowało klatek. Muzyka w grze praktycznie nie istnieje poza kilkoma scenkami przerywnikowymi, a szkoda, bo odpowiednie utwory przygrywające w tle na pewno wzbogaciłyby wrażenia płynące ze zwiedzania ponurej rezydencji. Maniac Mansion zadebiutował zimą tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Wiodąca była tutaj wersja na Commodore sześćdziesiąt cztery, obowiązkowo ze stacją dysków. Tak obszerna gra nie miała szans ukazać się w wersji kasetowej i nawet nasi przedsiębiorczy piraci musieli spasować przy daremnych próbach pocięcia programu na kawałki i upchnięcia tego na taśmę. Pozostałe premierowe wydania to Apple dwa oraz pecety z grafiką C G A, gdzie dosłownie dało się przeżyć horror, patrząc na paletę barw w tonacji cyjan magenta. W roku osiemdziesiątym ósmym gra wyładniała za sprawą portów na Amigę, Atari S T i ponownie na blaszaki, tym razem z poprawioną oprawą E G A. Z tych wersji najlepiej prezentowała się ta na przyjaciółkę z większą niż oryginał paletą kolorów, podbitą rozdzielczością i scenografią bogatszą w detale. Maniac Mansion trafiło też na ośmiobitową konsolę Nintendo. Odważny ruch, biorąc pod uwagę, że ten rynek jakoś wyjątkowo nie kojarzył się z gatunkiem przygodówek. Korporacja, jak wiemy, mocno dbała o rodzinny wizerunek wypuszczanych przez siebie gier, więc nie było mowy o przemocy, wulgaryzmach, nagości i tym podobnych elementach mogących skazić młodociane umysły. Tym samym zgodnie z wytycznymi wycięto wypowiedzi doktora Freda zawierające słowa kill i suck, pod nóż poszły seksualne aluzje rzucane przez Ednę i niektóre elementy wystroju wnętrz, jak rzeźba nagiej kobiety oraz szkielet przywiązany do ściany łańcuchem. Jakimś przedziwnym zbiegiem okoliczności, chyba nie do końca czujnym cenzorom umknęły dwie istotne rzeczy. Po pierwsze, wciąż dało się ugotować biednego chomika w kuchence mikrofalowej, a na ścianie w kuchni pozostawiono krwawy rozbrysk sugerujący odcinanie kończyn występującą w grze piłą mechaniczną. Dotyczyło to wersji na rynek amerykański, bo kiedy gra trafiła do Europy, została ponownie sprawdzona i pozbawiona tych kontrowersyjnych elementów. W Polsce nie mieliśmy takich problemów, bo na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych o konsolach mało kto słyszał, więc mogliśmy bawić się tą właściwą wersją na ośmio- lub szesnastobitowe komputery. No właśnie, bawić. Żeby zagrać w produkcję Lucasfilmu albo jakąkolwiek inną przygodówkę, należało wykazać się jako taką znajomością języka angielskiego.
Dlatego niektórzy zderzali się ze ścianą i w ogóle odpuszczali sobie ten gatunek. Co bardziej zapobiegliwi sięgali po słownik i szukając odpowiednich słówek próbowali rozwiązywać zawiłości gry. A jeśli to nie pomogło, to rozwiązania należało szukać w giełdowej instrukcji albo w prasie komputerowej w postaci magazynu Bajtek lub Komputer. Ale żadne z tych pism nawet nie wspomniało o Maniac Mansion, lepiej im było opisywać odgrzewane kotlety z połowy lat osiemdziesiątych. Na pierwszy i jedyny opis do gry należało poczekać do połowy dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to w piątym numerze Top Secretu wydrukowano kompletną solucję i to od razu z mapą rezydencji Edisonów. Rozwiązanie zostało przygotowane całkiem solidnie, za co duże brawa. Szkoda, że wrzucono tylko jeden mały screen z gry i to dość niewyraźny. No i niepotrzebnie rozbudzono nadzieję spektrumowców informacją, że ta wspaniała przygodówka jest dostępna także na gumiaka. Można sobie tylko wyobrazić, czy posiadacze tego komputera poszukiwali Maniac Mansion na giełdach niczym atarowcy Barbariana. Chociaż dzisiaj Maniac Mansion ma status kultowej produkcji, to w swoim czasie nie była żadnym rynkowym hitem. Sprzedawał się po prostu przyzwoicie, ale nic ponadto. I to pomimo bardzo dobrych ocen w prasie. Konkurencja w postaci Sierry wydawała się być niewzruszona nowym rewolucyjnym interfejsem. Szef firmy Ken Williams nakazał swoim pracownikom pozostać na dotychczasowym kursie, czyli rozwijania gier opartych o komendy wklepywane z klawiatury i wymyślne kłody rzucane pod nogi biednych graczy. Przynajmniej przez dwa kolejne lata. A jeśli dzisiaj ktoś chciałby ponownie zagrać w Maniac Mansion, to najlepiej zrobić to za pomocą odświeżonej pecetowej wersji z dwa tysiące czwartego roku. Nie jest to żadne oficjalne wydanie, tylko fanowska przeróbka w postaci przygotowanej na nowo oprawy w trybie V G A, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć kolorów, oraz odświeżonego interfejsu. Liczbę komend ograniczono dla wygody do dziewięciu, a przedmioty zyskały graficzne ikonki zamiast opisu tekstowego. Remake jest doskonałą okazją, żeby raz jeszcze skonfrontować się z rodziną Edisonów, odwiedzić stare kąty w rezydencji i docenić kunszt Rona Gilberta. Bywajcie i uważajcie na fioletową mackę, która powróci w Day of Tentacle. Do usłyszenia!